Dobra, zdjąłem tutaj dwóch. Tu jeden kampił tuż za tą beczką, nic dziwnego, że mnie zabijał za każdym razem. No to, jest, to była kwestia po prostu, nie wiem, gdy miał dziesięć procent zdrowia, to <laughs> bym sobie poradził z nimi za pierwszym razem, ale no niestety niezbyt... Dobra, no to ci też mnie zabiją niestety. Chociaż może nie. O, miałem szczęście, akurat relo-, reloadingował. Tam jeszcze jeden był. I to jest ta ostatnia. No tak, świetne. Naprawdę mam fantastyczne te... Dlaczego ja zmieniłem na tą broń? To jest pytanie. Powtórka z rozrywki, chciałoby się rzec. Dobra. No nic, trzeba będzie ich szybko tutaj zdjąć. God damn it, no, missed fuck. Dobra, jeden zdjęty. Dlaczego ja mam pięć procent? No, jeśli nie wziąłem tej apteczki. Tamten upuścił. Zdropował inaczej. A. No dawaj. Dobra. Sorry za, moje, za brak jakiegokolwiek skilla dzisiaj. Aha, ten gościu miał... A, pistolet. Tamten oficer. Chciał mnie... W ostatniej chwili jeszcze nie musiał drasnąć. Przez to spowodował... Tam jeszcze był jeden na pewno, taki oficer, co mnie z pistoleta chciał strzelać. Zastrzelić z trzydziestu metrów. No, strasznie mądre. Aha. Jest fuck. A, zasejwujemy sobie. dziesięć procent zdrowia to przecież bogactwo. Mogę sobie pozwolić na save'a. Dobra, tam był jeszcze jeden. Jeszcze go zdejmiemy. No jeden procent. Czy ja mam wysadzić jeszcze ten drugi? Te, tego drugiego U-bota? Czy mi się wydaje? Nie wiem, w każdym razie, o, mam tu apteczkę. Zapisujemy. Strasznie uciążliwa misja. Co jest obydwóch ni-, Dobra. <clears throat> Skończmy tę żenadę. <laughs> Chyba przejdziemy się w poszukiwaniu jakichś apteczek. Dobrze, że z Mausera mogę brać amunicję. Hmm. Nie. Dobra, zapiszemy sobie, zobaczymy. Aha, tam jest jakieś przejście, okej. Myślałem, że mam wbić do tej, do tej łodzi podwodnej i jak ten amerykański Rambo uciec stąd.
Uciec stąd w łodzi podwodnej. To by było coś. Nie zdziwiłoby mnie to. Szczerze powiedziawszy. No dobra, z takim zdrowiem już możemy sobie hulać. No teraz już mamy stówkę. Do tego nie podchodzić, to zło. E, wbijamy na górę. Jestem ciekaw, czy ktoś nie będzie mi tutaj celować w twarz, jak wyjdę. Nie. A, to wentylacja jest dobra. To jeszcze nie koniec tej części misji. A, po prostu trzeba zdupczyć. No dobra, dobra, spoko. Nie pamiętam totalnie po prostu teraz. Chyba w tej chwili wyjdę z kibla, o ile się nie mylę, znaczy wyjdę <laughs> w łazience z tego, czy to nie ta gra. Nie, to inna gra była. Dobra, spoko. Wow, a się zaczaił, no. Dobra, widać, przeszukują wentylację, nie ma żadnego elementu zaskoczenia. Aha, siemanko. A chciałem go zostawić, no ale jak już mnie zauważył, no to... Cóż, no. Aha, cieniowanie w tej grze jest tak zajebiste. Szkoda słów. Aha. Oj, chyba nie powinienem tam zwracać zbędnie na siebie uwagi. No nic, nieważne. Lecimy dalej. Dobra, na razie, panie oficerze. Ty przyduwa się też. Dobra, dziękuję za współpracę. Bardzo, bardzo umiejętnie wystawiał mi się na ostrzał. Nieważne. Hello. No tak, no teraz dwa razy mnie nie zaskoczą w ten sam sposób, więc... Jakieś szczury w wentylacji. No dobra, nikogo nie widać, więc sejwujemy. Zdrowie prawie nas na poziomie sto procent, czyli takim, jaki lubię. Okej. Ale tak, na szczęście... Na szczęście nasz bohater jest po prostu nieziemsko uzdolniony, jeśli chodzi o prowadzenie działań wojennych sam na tysiąc. Wow, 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 panowie. Wtedy quick scope'y w ogóle w tej grze nie istnieją. Te pociski po prostu znikają. No szkoda, szkoda. Niestety nasz skill tutaj nie może w pełni zaowocować. Hmm.
Okej, dobra, zdejmiemy tego, a tamtych ze snajperki. Nie ma co się bawić w jakieś strzelanie z M P czterdzieści z takiej odległości. No wychyl się. Dobra, dziękuję za współpracę. Jeszcze tam jakiś siedzi, dobra. Przeładujemy sobie. I nalajcie. Wow, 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 kolego. Dobra. O, ile ich tam jest. Dobra, no przynajmniej jeszcze jeden. Przeładujemy sobie. Nie, oni się chyba respią w nieskończoność. Więc nie będę zapisywać. Uff, jak ja nie znoszę celować, kiedy ktoś do mnie strzela. W ogóle we wszystkich shooterach. Wtedy ten celownik tak podskakuje. Podskakuje, no nie wiem, czy to dobre określenie, celownik podskakuje. No chyba tak. Lepiej tego nie ujmę. Dobra, ktoś do mnie strzela, więc ktoś mnie widzi. O, przynajmniej z... No! Już to mędy, no. To jest zupełnie inna sprawa niż w kodzie. Wiem, widzę, mam trzy procent zdrowia, świetnie. To jest zupełnie inaczej niż w kodzie. W kodzie, kiedy ty już do nich zacząłeś strzelać jako pierwszy, to oni, no obrywając od kul, no to nie byli już w stanie działać. Przez jakiś czas byli unieszkodliwieni. A ci tutaj, nawet kiedy dostają, w momencie, kiedy dostają z serii, to dalej próbują w nas strzelać, więc no, trzeba jednak się skupiać na tych headshotach. Przynajmniej się starać. Czy tu szukam jakichś apteczek? No co jest? Znowu mi się respią. Dobra, nie, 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 zdupczamy stąd. Oni się tutaj będą respawnować w nieskończoność. Ta, widzę. Dzięki, koleś, dzięki. Mhm, dobra. Panu też już podziękujemy. O, tędy. Z tego co widzę. Mam nadzieję, że nic nie opuściłem. Ten kompleks jest dosyć spory, więc... Oh, shit, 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 shit. Dobra. Zmiana w tej broni to jest koszmar. Zmiana broni w tej grze, Boże. No i jeszcze... No chodź. Teraz mówię na poważnie, bo... No i widzicie, wycelujcie, wycelujcie tutaj. No i... <laughs> Gdzie jest kosa w tej grze? O tak, dobra, nie, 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 to, to było celowe. Chciałem zginąć tutaj, to... O, shit, od początku, dobra, słyszymy się za chwilę, jak dojdę tam gdzieś dalej. Trzymajcie się. Okej, witam was, jestem w tym samym miejscu. Miejmy nadzieję, że przycisk nagrywania nie oznacza, że zaraz tutaj sfejluję w, jakoś, w jakiś widowiskowy sposób. Też wy byście pewnie mieli ubaw. Ja nie znoszę, jak oni się tak chowają, to jest po prostu koszmar.
Dobra. No i ten normalny poziom trudności chyba, <laughs> chyba zbytnio przeceniłem swoje możliwości. Co prawda ten początek był dosyć, dosyć przyjemny, ale naprawdę trzeba się przyzwyczaić. Eee, przyzwyczaić do, do każdej gry. Myślałem, że to drabina przez chwilę. No dobra, sejwujemy, mamy sto procent zdrowia. Mnóstwo amunicji. No i znowu otwarty teren. Aha, dobra. <laughs> To sobie trochę poładuję. Juhu. Dobra. One down. Dobra, nie wiem, gdzie jest ten drugi, więc save'ik. O tak, oczywiście musiał. Aha, dobra, słyszę pociąg. Tam pode, pode mnie, po mnie podjechali. Więc będzie trzeba jakoś... Czy chyba po mnie, nie wiem. Tak mi się wydaje. Takie mam wrażenie. Aha, dobra. Dobra, double kill. To, co lubię. A, tam jest na dachu jeden. Dobra, mam jeden strzał. Świetnie. Aha, okej, to jest na czas. <laughs> Jeszcze lepiej. Dobra, wiecie co? Olewam was. Mhm, no chyba jednak <laughs> nie ma takiej opcji, żeby ich olewać. Bo mnie zaraz zabiją. siedemdziesiąt sekund. Jedno spoko zdążę, tylko... Czy nie zginę wcześniej? siedem sekund. siedem... Okej, z siedmioma zdrowia udało mi się zakończyć. To jest koniec drugiej misji w Medal of Honor Allied Assault. Zapraszam was oczywiście serdecznie na kolejne odcinki. No to myślę, że jeszcze jedną misję sobie dzisiaj zrobimy. Oh yes, yes.
Excellent work, the Lieutenant, under very difficult circumstances.
To jest to chyba, co, co Lupkurcy lubią najbardziej.
Thanks to your efforts, the breach main book that once terrorized the North Atlantic have been decimated by our Navy air Their land have been made secure.
No tak, chwila tam na pochwalenie nas, że co my tam nie zrobiliśmy dzięki, dzięki naszym tutaj osiągnięciom.
The doors now open to the invasion of American planet.
Miliony ludzi ocaliliśmy i tak, i tak dalej, wygrywamy wojnę dzięki, dzięki akcji jednego człowieka.
It's the start of the bloody war. It's called Operation Overlord, and we're breaching the First Atlantic Wall on the Normandy coast.
No i to jest nasza następna scena tego teatru. Przed nami misja, którą ja bym miał powiedzieć po prostu jedna z takich najbardziej charakter-, znaczy chyba najbardziej charakterystyczna misja tej części Medal of Honor, jak nie w ogóle wszystkich części Medal of Honor, to ta misja jest taka sztandarowa.
The Germans know we're coming, but we've got them thinking that the invasion well north of the actual land This is going to be the largest and biggest invasion in history, Lieutenant. The group that's leading the charge.
Lądowanie w Omaha, no po prostu bajer, no bardzo przyjemna misja, którą przechodziłem tyle razy z przyjemnością, kiedy pierwszy raz tam kiedyś przechodziłem tą grę.
Now, we may have numbers on our side, but we do have the material. Most of our troops are fresh out of basic training, and they need true combat veterans like you to help lead the attack.
That's why I've reassigned you.
Ej, no powiem wam, że <laughs> jest to w ogóle jedna z naj-, najfajniej zrobionych misji w ogóle w historii shooterów według mnie.
The landing will take place across five beaches. Codename Gold, Juno, Sword, Omaha, and Eagle. The British will land on Sword and Gold, the Canadians on Juno, and the Americans on Omaha.
Z-, uwielbiam ją. No, tutaj jest, e, ta, ta operacja Overlord, czyli to całe lądowanie w Normandii tak zwane, na, e, pięciu, pięciu plażach, czyli tam, nie wiem, nie pamiętam jak się, jak się nazywały te plaże.
You'll be going ashore at Charlie Sector on Omaha Beach, just west of the South one exit. Though the beaches are not as fortified as they are before, the Germans have no spot.
Pamiętam, że my lądujemy na Omaha, gdzie jest, no jak żeby inaczej, najtrudniej było właśnie na Omaha, tam na tych innych plażach było no, taki średni opór, ale na Omaha były strasznie takie duże klify, które,
Every inch of the beach is covered in machine guns and artillery. The place is surrounded by miles of barbed wire and countless mines. Nothing, Lieutenant.
e, utrudniały tutaj jakim, jakikolwiek szturm.
Try to keep in mind that this is the largest and most complicated operation.
Aha, dobra, spoko. Tak więc... No, szykujcie się. szóstego czerwca czterdziestego czwartego chyba czerwca. June. Dobra, nieważne. Omaha bitch. <laughs>
All right, men. Move fast, spread out, and stay clear of open beach. Port side, you with Powell. Starboard, you with me. Head for cover and get to the shingle. I'll see you on the beach.
I see you on the beach. Dobra, bardzo chętnie. Zaraz ujrzymy te, e, te charakterystyczne właśnie umocnienia niemieckie, czyli te, te gigantyczne, e, bunkry, z których będą nas ostrzeliwać z, z tam M G czterdzieści dwa swoich, czyli ciężkich karabinów maszynowych. Zbliżamy się już do... Ta misja, no, do złudzenia, aha, dobra, przegapiłem fajną scenkę. E, Ta z-, misja do złudzenia przypomina początek, e, filmu Szeregowiec Ryan. Jeśli ktoś oglądał, no myślę, że wszyscy z was tutaj oglądali, no to naprawdę jest to świetne odwzorowanie. Mm, fantastyczna scena, naprawdę. E, no, aczkolwiek dosyć brutalna, nie? No to też trzeba, e, trzeba przyznać. Aha, no już widzimy te, e, te charakterystyczne bunkry. No i szturmujemy. A, come on! <laughs> To wygląda tak dosyć plastikowo, ta cała woda, te uderzenia pocisków nie wyglądają też jakoś cudownie. No i w tej chwili będziemy się przemieszczać od jednego tego, nie wiem jak to się nazywa, ale to są takie, e, takie właściwie, no nie wiem jak to nazwać, ale to, to służy do tego, żeby czołgi po prostu nie mogły wjechać na plażę, bo wtedy no byłoby za łatwo, ale no cóż, jest to dla nas ułatwienie, ponieważ mamy osłonę.
Dobra. No i tak będziemy się przedostawać. Jak widzicie, mm, Niemcy strzelają praktycznie tylko w nas. Wszędzie dookoła giną. No tak, spróbuj szczęścia, wiesz. Na pewno trafisz. No i lecimy dalej. Gdzieś tu był medyk, który wręczy nam apteczkę, dzięki stary. <laughs> Jakieś dialogi żołnierzy, którzy nie są zbytnio optymistycznie nastawieni. Dobra, lecimy do tego gościa. Okej, jak widzicie, wystarczy być tak zasłoniętym i już nas nie, nie mogą trafić. To jest tak sprytnie zaprojektowane, czy za, <laughs> zaprojektowane. Mechanika tej gry jest tak za, właśnie zrobiona, bo inaczej byłoby ciężko. Zapiszemy sobie tutaj. A poczekamy, aż oni takimi falami w nas strzelają. Dobra. Ej, no weź, gościu. Zastawili mnie mędy, no i tak. No niestety, tak to się, tak to się kończy. No nie wiem, czy z takim zdrowiem dam radę, więc chyba najprawdopodobniej będę musiał tutaj zginąć, żeby powtórzyć od, od ostatniego checkpointa. No i ostatni szturm, jesteśmy już pod samymi... No dobra, zabijcie mnie już. Z pięć procent zdrowia to już... A przecież tam był <laughs> medyk, zapomniałem, sorry. Dobra. No i lecimy teraz. <clears throat> Aha, dobra. <clears throat> Trzeba poczekać na kilka wybuchów. Bo też Niemcy ostrzeliwują nas artylerią. Dobra. No fuck! Nienawidzę cię. Skurwesyn mnie tu zablokował. Dobra, no i lecimy. A, shit, shit, shit. Dobra. pięćdziesiąt no lepsze niż... Dobra. Lecimy dalej. Dobra, i stąd będziemy atakować już bezpośrednio. Nie ma sensu w ogóle do nich strzelać, bo oni są... Yy, te strzały chyba są w ogóle zaskryptowane i to nie ma najmniejszego sensu. Dobra. Gdzie był ten medyk? Tam jest. Dobra, stary. Give me some helcik. Dobra, dzięki. Aj, dobra. Zapisujemy i teraz te słynne bangalory, czyli te... Mm, nie, trudno powiedzieć, jak to tutaj nazwać. Miny... Yy, miny w takich rurach, które zostały specjalnie zaprojektowane. Właśnie, o, pokażę wam, jak oni tego używają. O, widzicie? Wsadzają te rury w pod te, yy, pod te, no, umocnienia.
No i zaraz pierdyknie. Get down, no dobrze wam mówić, wy umiecie się. No i atakujemy. A, charge! Świetnie. No, jak widzicie, właśnie do tego służą Bangalory. To jest absolutnie absolutnie historycznie, historycznie udowodnione, znaczy nie udowodnione, no tak, tak faktycznie tam było. Specjalnie zaprojektowane właśnie do tego celu były te miny Bangalory, tak zwane.
Go up there, take out that artillery.
Covering fire!
Weber, you're up. Get ready. Head for that trench over there.
Dobra, tak więc ja muszę tutaj...
Covering fire.
Oni mnie tutaj będą coverować, a ja muszę się przedostać do tamtych... Właściwie nie wiem, jak to nazwać. Dobra, mam tu karabin snajperski w tej chwili. A i zjebałem, dobra. Oj, z takim życiem to nie wiem, czy mi się uda na tym poziomie trudności. Nie sądzę, aczkolwiek spróbuję. E, pff, jeden mój widz e, e, zasugerował, żebym nie brał tej, tego karabinu, ponieważ później będzie, będzie Mauser niemiecki. No, zdupczaj, no co ty robisz, kretynie? Dobra. I nasz stary Springfield. Dobra, no niestety oni się tam będą respić, więc... Dobra, i speedem do kolejnego... E, do kolejnego krateru. Dobra, który pierwszy? O, niech będziesz ty. Potem ty. I jeszcze raz. Fuck, tam miny były. <laughs> Fail.